Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie na kanale. Dziś zabiorę Was w podróż w czasie. Podróż, która sprawi, że na nowo spojrzycie na te cudeńka na dwóch kołach. Bo wiecie, zanim powstały te maszyny, które budzą podziw, zanim Harley Davidson stał się legendą, a Yamaha symbolem prędkości, było coś, co ledwo przypominało motocykl. Coś, co dziś mogłoby posłużyć za rekwizyt w komedii. Dziś zagłębimy się w historię i odkryjemy, kiedy i gdzie narodził się pierwszy motocykl. I uwierzcie mi, nie będzie to bajka o rycerzach na lśniących rumakach, bardziej o inżynierach na dziwnych drewnianych konstrukcjach, którzy zaryzykowali spalenie sobie tyłka w imię nauki. Przygotujcie się na dawkę faktów, ale i na kilka ciekawostek. Zanim dojdziemy do mięsa, czyli pierwszego prawdziwego motocykla, musimy cofnąć się jeszcze bardziej. Ludzie marzyli o samodzielnym przemieszczaniu się bez wysiłku od wieków. Były dorożki, konie, ale silnik? To już było coś. Wcześniej były różne dziwne prototypy próby napędzania rowerów parą. Tak, parą. Wyobraźcie sobie taki parowy rower. Para bucha, gwizdże, a wy jedziecie powoli i wszyscy patrzą, jakbyście uciekli z cyrku. Mieliśmy też konstrukcje trójkołowe, takie jak Velocipede z silnikiem parowym z 1867 roku autorstwa Sylwestra Howarda, albo
Michaux Perreaux.
też parowy z 1868 roku. Te maszyny były ciężkie, nieporęczne i niebezpieczne. Wyobraźcie sobie, że jedziecie na czymś, co wygląda jak mała lokomotywa, a do tego jest niestabilne. To jak próba jazdy na deskorolce, która waży tonę. Ale to nie o tych parowozach na dwóch kołach będziemy dzisiaj mówić. Dziś skupiamy się na rewolucji, która nadeszła wraz z silnikiem spalinowym. To było jak przesiadka z gołębia pocztowego na internet. Oficjalnie za pierwszy motocykl w historii uznaje się maszynę, którą zbudowali Gottlieb Daimler i Wilhelm Maybach. Tak, ci sami, którzy później stali się gigantami w motoryzacji. Założycielami firm Daimler Motorrad Gesellschaft, która potem przekształciła się w Mercedes-Benz, ale to, co stworzyli w 1885 roku, daleko odbiegało od dzisiejszych maszyn. Nazwali to cudo Daimler Reitwagen, co można przetłumaczyć jako jeżdżący wóz lub jeżdżąca bryczka. Ale szczerze mówiąc, bliżej mu było do roweru z silnikiem niż do dzisiejszego motocykla. Rama była wykonana z drewna. Tak, dobrze słyszeliście? Drewna. Drewna dębu, jeśli ktoś jest ciekaw. Wyobraźcie sobie, że dziś kupujecie motocykl, a sprzedawca mówi: panie, to jest ekologiczne, całe z drewna. Tylko nie parkuj pan w deszczu, bo spuchnie. I to nie wszystko. Miał cztery koła. Dwa główne i dwa mniejsze, boczne, które miały stabilizować konstrukcję. Takie koła pomocnicze dla dorosłych. Wyobraźcie sobie zakręt na tym cudeńku. To jak jazda na kłodzie z silnikiem, która ma jeszcze dwa małe kółka, które się blokują przy każdej nierówności. Nie było żadnego zawieszenia, żadnych amortyzatorów. Po prostu deska na kołach. Każda dziura w drodze to był test dla wytrzymałości kręgosłupa.
Pod maską, a raczej pod deską, krył się silnik benzynowy o pojemności 264 cm3, generujący, uwaga, trzymajcie się foteli, całe pół konia mechanicznego. Pół konia to mniej więcej tyle co kosiarka spalinowa albo bardzo zmęczony kucyk. Prędkość maksymalna oszałamiające 11 km na godzinę. Tyle to się jedzie na hulajnodze, albo w sumie nawet i szybciej. A do tego silnik pracował na zasadzie gorącej rury. Nie było świecy zapłonowej w dzisiejszym rozumieniu. To była taka gorąca rurka, która zapalała mieszankę paliwową trochę jak zapalniczka, tylko że w silniku. Brzmi bezpiecznie, prawda? A kto jako pierwszy miał odwagę dosiąść tego drewnianego potwora? Nie był to Gottlieb Daimler osobiście, ani Wilhelm Maybach. Oni byli zbyt zajęci myśleniem o przyszłości Mercedesa. To był 17-letni syn Daimlera, Paul. Wyobraźcie sobie, ojciec mówi: synu, mam dla ciebie nową zabawkę, tylko uważaj, bo może się rozpaść w każdej chwili, ma drewnianą ramę, a i nie zapomnij, że fotel może się zapalić. To brzmi jak przepis na katastrofę, prawda? Ale Paul był odważny. Pierwsza jazda odbyła się 10 listopada 1885 roku. Paul przejechał około 3 km z Cannstatt do Untertürkheim
Untertürkheim.
i z powrotem. Podobno podczas jazdy zapalił mu się fotel. Tak, drewniany fotel, drewniana rama, co mogło pójść nie tak? Silnik był umieszczony pod siedzeniem, a gorąca rura zapłonowa nagrzewała wszystko w okolicy. Na szczęście Paul szybko zauważył dym i ugasił pożar. To musiał być prawdziwy hardcore. Pół konia mechanicznego, drewno, ryzyko pożaru i brak hamulców, które by jakkolwiek działały. Prawdziwa przygoda. To była jazda na krawędzi. Dosłownie. Co ciekawe, Daimler i Maybach nie opatentowali Roadwagena jako motocykla. Opatentowali go jako pojazd z silnikiem gazowym lub naftowym. Dla nich to po prostu był kolejny sposób na przetestowanie ich rewolucyjnego silnika spalinowego. Nie zdawali sobie sprawy, że właśnie stworzyli coś, co zmieni świat. Daimler i Maybach nie do końca zdawali sobie sprawę, że właśnie stworzyli podwaliny pod zupełnie nową erę transportu. Ich głównym celem było testowanie silnika, a Roadwagen był tylko mobilną platformą testową. Ale to właśnie oni pokazali, że dwukołowy pojazd napędzany silnikiem spalinowym jest możliwy. Od tej drewnianej, powolnej maszyny przeszliśmy długą drogę. Dziś mamy motocykle, które rozpędzają się do setki w kilka sekund, mają setki koni mechanicznych i są naszpikowane elektroniką. Od ABS-u przez kontrolę trakcji po systemy multimedialne. Nie ma już drewnianych ram ani płonących siedzeń, a przynajmniej taką mam nadzieję.
Pojawienie się Roadwagena otworzyło drzwi dla innych wynalazców. Już w 1894 roku Hildebrand i Wolfmüller stworzyli pierwszy motocykl produkowany seryjnie, który jako pierwszy został nazwany motocyklem, Motorrad w Niemczech. Miał już dwa koła, a nie cztery i wyglądał znacznie bardziej jak motocykl. To pokazuje, jak szybko rozwijała się technologia, od eksperymentu na drewnianej ramie do seryjnej produkcji w niecałe 10 lat. To jest tempo. Wszystko to dzięki wizji i odwadze tych dwóch niemieckich inżynierów i pewnego nastolatka, który nie bał się przypalić sobie dupy. To oni zapoczątkowali pasję, która dziś łączy miliony ludzi na całym świecie, pasję do wolności, wiatru we włosach lub w kasku i ryczącego silnika. Mam nadzieję, że ta podróż w czasie Wam się spodobała i poszerzyła Waszą wiedzę o początkach motoryzacji. Pamiętajcie, następnym razem, gdy będziecie mknąć po szosie na swoim lśniącym motocyklu, pomyślcie o tym, jak to wszystko się zaczęło. Od kawałka drewna, silnika kosiarki i spalonego siedzenia. Historia motoryzacji jest pełna takich smaczków. Dajcie znać w komentarzach, co Was najbardziej zaskoczyło w historii pierwszego motocykla. Może macie jakieś swoje ulubione historyczne maszyny? I oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i zasubskrybować tego kanału, żeby nie przegapić kolejnych motoryzacyjnych historii. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!